Weź sobie teraz głęboki wdech i upewnij się, że siedzisz w jak najwygodniejszej dla siebie pozycji. Weź kolejny głęboki wdech, wstrzymaj na chwileczkę i przy wydechu pozwól sobie, by zamknęły ci się oczy. Weź kolejny wdech i przy wydechu pozwól, by rozluźniły się mięśnie, o których nawet nie wiedziałeś, że są jeszcze napięte. Pozwól sobie być tu i teraz. Nic nie jest w tej chwili ważniejsze, ani przeszłość, ani przyszłość, tylko bycie tu i teraz. Odprężając się coraz głębiej, miej świadomość, że jesteś w pełnej kontroli tego doświadczenia. Wszystko, co się dzieje, w każdej chwili możesz kontrolować, możesz zakończyć lub wejść głębiej. Możesz rozluźnić się jeszcze bardziej, bo ty jesteś w pełnej kontroli do tego miejsca, czasu i przestrzeni. I nie musisz już skupiać się na swoim oddechu. Potrafisz oddychać swobodnie, nie musisz nawet o nim myśleć. Pozwalasz sobie jednocześnie na wejście głębiej, głębiej do tego, co chce ci pokazać twoja podświadomość, twoje serce, twoja dusza. Pozwól sobie, by twoje logiczne myślenie odeszło na chwilę na przerwę, by twoja świadomość położyła się gdzieś na hamaku. Ten czas to czas twojego serca i twojej duszy, twojego wnętrza.
I zaufaj, że jeśli pojawią się obrazy, to jest ok. Jeśli nie pojawią się obrazy, to jest ok. Wiedz o tym, że wszystko, co ma się wydarzyć, się wydarzy. I wszystko, czego potrzebujesz, się zrealizuje. Więc wyobraź sobie siebie w scenie o poranku. Jak wstajesz z łóżka, przeciągasz się i idziesz do toalety. Stajesz przed lustrem, uśmiechasz się do siebie i wiesz, że zaraz umyjesz sobie zęby. Bierzesz szczoteczkę do zębów. Może to być twoja szczoteczka lub lśniąca, świetlista, zupełnie nie z tego świata, ale czujesz, że jest do ciebie dopasowana. Weź ją do ręki i poczuj drganie w swoich palcach i częstotliwość, która płynie ze szczoteczki do twojej ręki, a z ręki do twojego serca. I chcesz teraz sięgnąć po pastę do zębów, ale zauważasz, że nie ma jej tam, gdzie zwykle powinna być. Zamiast tego jest tam zupełnie inna tubka. Zobacz, jaki ma kolor. Zobacz, jakie ma złociste napisy. Czujesz, że w tej tubce jest coś więcej. Podnieś tą tubkę do ręki i odwróć ją, przeczytając skład. Litery robią się coraz bardziej klarowne i widzisz, że głównym elementem w składzie jest zaufanie, wiara w siebie i jeszcze raz zaufanie i jeszcze raz zaufanie. Ale w składzie jest coś jeszcze. Sam i sama tworzysz ten skład. Twoje wnętrze samo sugeruje, co powinno być w środku.
Więc dopisz swój własny skład. A ostatni element w składzie to światło. Światło, które rozświetli całe twoje życie. Odkręć tubkę i wylej ją na szczoteczkę. Zobacz, jaki kolor ma ta pasta. Następnie bierzesz szczoteczkę do zębów, do ust i zaczynasz szczotkować. I czujesz, jak po twoich zębach roznosi się zaufanie. Nie myśleliście o tym, że zaufanie można odczuć na zębach, że zaufanie może się pienić, że zaufanie może przez twoje dziąsła wejść w głąb twojego ciała, prosto do twojego, do twojej głowy, do twoich komórek, do krwioobiegu, a nim popłynąć do twojego serca. Szczotkuj zęby, te z tyłu i te z przodu, i wiedz o tym, że szczotkując, więcej zaufania wchodzi w każdą komórkę i w każdą cząstkę twojego ciała. Poczuj tą delikatność, poczuj twą nową możliwość, poczuj moc zaufania, która już jest w tobie. Czy to widzisz, czy tego nie widzisz? Czy czujesz to świadomie, czy nie? Wiesz, że możesz zaufać, że to się wydarzyło, bo masz w sobie zaufanie. Zaufanie do siebie, zaufanie do synergii, że skoro tu jesteś, skoro teraz tego słuchasz, skoro teraz sobie na to pozwalasz, to teraz czujesz coraz więcej zaufania.
Weź sobie głęboki oddech. Możesz wziąć i napełnić usta wodą, przepłukać i wypluć. I popatrz do lustra. Uśmiechnij się do siebie, bo wiesz, że gdy wyjdziesz z tej toalety, twoje życie będzie przepełnione zaufaniem. Zaufaniem do siebie, zaufaniem do innych. Twoje relacje z innymi ludźmi poprawią się, bo ty sobie na to pozwalasz. Pobądź w tym przez chwilę, zanim otworzysz drzwi i otworzysz swoje oczy. Poczuj wibrację w swoim ciele, częstotliwość tu i teraz. Zanim otworzysz oczy, powiedz sobie trzy razy dziękuję, dziękuję, dziękuję. Możesz to jeszcze raz powtórzyć na głos, w duszy, powtarzając razem ze mną. Dziękuję za to, że tu jestem. Dziękuję, że pozwoliłem sobie to doświadczyć. Dziękuję, że pozwalam sobie ufać. I w odpowiednim momencie otwórz oczy.